O czym ja marzę? No w tej chwili marzę o tym, żeby być zdrowa całe życie, żeby odzyskać zdrowie, żeby dawać sobie radę w życiu. Miałam już różne prace, tylko mi ta praca nie wychodziła. Tutaj mi to wychodzi i bardzo, bardzo lubię tu przyjeżdżać. No właściwie lekarze twierdzą, że to choroba była przyczyną takich decyzji, że nie udało mi się zbyt długo popracować. No ja jak przyszłam, to w ogóle nic nie umiałam, to przechodziłam kurs, zrobiłam bazę danych, uczyłam się i dzwoniłam do klientów. Także dosyć to długo trwało, no ale w takim stanie byłam, że to trochę dłużej trwało niż w innych. Zdecydowanie bardzo dobrze, bardzo dobrze praca wpływa na psychikę, na ciało. Człowiek jest aktywny. Pani Ania Mendel, pani Monika Kuźmińska cały czas wymyślają coś dla nas, żebyśmy mieli zajęcie. Także pan dyrektor stara się jak najlepiej, żeby nam się tu wszystko udawało. Także z pracy jestem bardzo zadowolona, że tu pracuję. Tak, nawet rozmawiałam z panem dyrektorem, że chciałabym do emerytury pracować.